Czy mogę prosić numer telefonu? Byśmy się dzwonili w wolnej chwili i omówili szczegóły. To jest absolutny top of the top game changer, jeśli chodzi o źle sformułowane zimne maile. To jest petarda. Bartosz, ty się też nie bierz za pisanie zimnych maili, bo wyraźnie ci to nie wychodzi. To jest w ogóle, to jest tragedia. To jest jeden z najgorszych zwrotów, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Mogę zaproponować Państwu rozwijanie firmowego profilu na Facebooku w kwocie 179 zł netto. Czy zimny mailing działa? Oczywiście, że nie, jeżeli robimy go źle. Dlatego, że źle skonstruowany zimny mail wygląda bardziej jak spam. Ale uwaga! Dobrze skonstruowane zimne maile nadal są przeokrutnie skutecznym narzędziem sprzedaży. I dzisiaj na naszym kanale po raz kolejny usiądziemy do błędów, które robią ludzie w zimnych mailach. Przeanalizujemy sobie 4 zimne maile, które dotarły do mnie w ostatnim czasie, także wracamy z waszą ulubioną serią. Jeden z tych maili wydaje mi się, że mógł już być, dlatego od niego zacznę. Jest to mail od pana Mariusza Kamińskiego, który w swoim temacie ma proszę o kontakt. I teraz ten temat wiadomości proszę o kontakt jest takim tematem, który w pierwszej kolejności, kiedy go otrzymałem, to działał na mnie. Dzisiaj zauważam, że bardzo dużo maili ma właśnie początek rozpoczynający się od słów proszę o kontakt. Dlatego już na mnie tak to nie działa. Już trochę się opatrzyłem z tym tematem wiadomości, dlatego dostając maila o temacie proszę o kontakt, automatycznie już zdaję sobie sprawę, że prawdopodobnie będzie to kolejny spam. Mało tego, ten mail akurat konkretny przychodzi non-stop. On przychodzi z częstotliwością co 2 dni, dlatego to jest moja sugestia. Ja nie wiem, kto generuje tą kampanię, nie wiem, dla kogo generuje, bo to jest taki typowy zimny mailing, który prawdopodobnie jest zlecany komuś dla kogoś, ale jeżeli jesteś osobą, która korzysta z usług agencji, podmiotu czy jakiegoś freelancera, który świadczy ci te zimne maile, to po prostu z tego zrezygnuj, dlatego że jest to robione totalnie do dupy. Te maile przychodzą co 2 dni, te maile są dokładnie takie same i ten mail jest w ogóle beznadziejny. Uwaga, jak wygląda mail? Dzień dobry. Czy jest możliwość nawiązania współpracy z państwem? Z chęcią porozmawiam z osobą zajmującą się działaniami związanymi ze sprzedażą. Pomagamy skutecznie pozyskiwać nowych klientów. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Mariusz Kamiński. Idąc od tyłu. Nie ma żadnych danych kontaktowych, więc w zasadzie jednym jedynym sposobem, jak ja mogę skontaktować się z tą osobą, jest odesłanie mu zimnego maila. Nie jest to do końca dobre rozwiązanie, dlatego że jak wiecie, jak wrócicie sobie do tej analizy mojej, gdzie pokazywałem, jak skutecznie pisać zimne maile, to mówiłem, że bardzo ważnym jest to, aby zamieścić do siebie dane kontaktowe. I tutaj tych danych kontaktowych nie ma żadnych, takich jakie te dane powinny być, dlatego że klientowi trzeba dać tą swobodę, bo być może ja nie jestem klientem, który lubi odpisywać na maile, może nie wiem, co zadzieje się dalej, kiedy odpiszę na tego maila, więc jest prawdopodobieństwo, że mógłbym na przykład chcieć porozmawiać z tą osobą telefonicznie. I teraz jeżeli chcę porozmawiać z nią telefonicznie, to dobrą praktyką jest, aby ten numer telefonu tutaj był. Dodatkowo podlinkowana jakaś strona internetowa, gdzie mógłbym spojrzeć, z kim w ogóle mam do czynienia, co to jest za firma. Ale tak jak powiedziałem, jest to typowy spamerski zimny mail i idziemy w górę tego maila. Czym jest call to action, które tutaj jest podane? Zapraszam do kontaktu. To jest pierdoła pierdół, bo to jest, wiecie, to jest dokładnie to samo call to action, jak czasami niektóre osoby piszą: w razie pytań zapraszam do kontaktu, albo jeśli się pojawią pytania, to z chęcią na nie odpowiem, albo serdecznie zapraszam do kontaktu z naszą firmą. To jest źle zdefiniowane call to action. W call to action klient konkretnie ma wiedzieć, co ma zrobić. Więc tutaj należałoby zrobić jakiekolwiek wezwanie do działania, czyli jeżeli ten temat dla Was jest ważny, albo jeżeli temat pozyskania nowych klientów dla Państwa jest ważny, to poproszę o informację, z kim powinienem porozmawiać i o numer telefonu, chętnie zadzwonię. To jest dobrze skonstruowane call to action. Do góry mamy nieco wyżej, pomagamy skutecznie pozyskiwać nowych klientów. Żadnych danych, żadnych informacji, żadnej informacji w jaki sposób, jak to robimy, dlaczego to robimy, dlaczego to jest skutecznie. Z chęcią porozmawiam z osobą zajmującą się działaniami związanymi ze sprzedażą. Co to jest za osoba? Jest to niewłaściwie zdefiniowana tutaj osoba, dlatego że działaniami związanymi ze sprzedażą może być zaangażowany zarówno ktoś, kto zajmuje się marketingiem, ktoś z działu wsparcia sprzedaży, sprzedawca, handlowiec, dyrektor handlowy, prezes firmy, masa innych osób. Dlatego jest to źle zdefiniowana w ogóle persona, z którą chcemy rozmawiać. No i ten początek, czy jest możliwość nawiązania współpracy z państwem, który jest po prostu do dupy, bo jest to klasyczny początek, taki, który na dzień dobry już w tej wiadomości masz, czytając pierwsze zdanie, uwaga, będę miał sprzedawane. No tak to działa, nie inaczej. Dlatego początek wiadomości definiuje to, czy ktoś w ogóle dalej będzie chciał tą wiadomość czytać. Drugi to Konrad Szczepański, pozycjonowanie SEO. Temat wiadomości, optymalizacja wizytówki Google. I teraz to jest taki temat wiadomości, który w zasadzie nie jest zachęcający, ale z drugiej strony jest on na tyle neutralny, że człowiek chce w niego klikać. Także za temat tutaj takie pół punkta w zasadzie, bo ten temat nie jest zły. Sam w sobie widziałem dużo gorsze tematy. No i jedziemy. Dzień dobry, z tej strony Konrad i jestem ekspertem do spraw pozycjonowania wizytówek w Google. Wiecie doskonale, jeżeli obserwujecie mój kanał, jak bardzo jestem uczulony na słowo magiczne ekspert. Ze słowem ekspert, no niestety nie jesteśmy my od tego, żeby się tytułować, inni są od tego, natomiast no widzę, że ludzie zakochali się w słowie ekspert, uwielbiają być ekspertami, uwielbiają pieprzyć o sobie, że ja to jestem ekspertem, eksperty ekspertów. Mi się to nie podoba. Zwróciłem uwagę na Państwa firmę podczas badania konkurencji dla fraz z Państwa branży w wyszukiwarce Google. Masło maślane i w zasadzie nic mi to nie mówi, bo wystarczyłoby napisać, że ja wiem, że to jest zimny mailing, który poszedł do nie wiadomo jakiej bazy, ale jeżeli robiłbym trochę bardziej spersonalizowanego maila i na przykład mógłbym kierować to do firm konsultingowych, do firm szkoleniowych, do trenerów sprzedaży, to mógłbym napisać, że ostatnio przeglądałem wizytówki Google różnych trenerów sprzedaży i firm szkoleniowych. Mógłbym zrobić taki początek. Dostrzegłem, że Państwa firma potrzebuje podjęcia ważnych modyfikacji, aby wyświetlała się większej grupie osób. I to jest zdanie takie pół na pół ok.
Jestem przekonany, że przez optymalizację wizytówki w Google możemy istotnie polepszyć pozycję Państwa firmy, co z pewnością dostarczy korzyści w postaci większego grona klientów. W ramach usługi proponuję optymalizację, ustawienie prawidłowych słów kluczowych, monitoring Państwa pozycji w wyszukiwarce Google i dostosowanie strategii w razie konieczności. Jestem pewny, iż dzięki mojemu wsparciu Państwa firma zyska istotnie większą widoczność w sieci, co wpłynie na wzrost sprzedaży i satysfakcję klientów. Jeśli są Państwo chętni na rozmowę na ten temat, proszę o odpisanie OK. Przygotuję dedykowaną propozycję dostosowaną do Państwa wymagań. Ja pierdziu. Ta końcówa w szczególności. I tutaj znowu mamy oczywiście, pozdrawiam, specjalista do spraw wizytówek Google, Szczepański Konrad. Jak ja sobie myślę, to znowu nie ma żadnych danych kontaktowych, nie ma nic, gdzie mógłbym tego człowieka namierzyć. Dlatego to jest kolejny minus. Pamiętajcie, że w tych mailach, jeżeli robicie zimne maile, nie unikajcie swoich stopek. <laughs> Stópek. Stópek też nigdy nie unikajcie. W każdym razie nie unikajcie swoich stopek, dlatego że po stopce klient może was po prostu w prosty sposób namierzyć. Może wykonać działanie inne może od tego, którego pożądacie. No bo tu domyślam się, że celem jest to, że ja mam odpisać na to i on tam będzie mnie prowadził prawdopodobnie kanałem mailowym. Ale zmierzam tylko do tego, że brak danych kontaktowych powoduje, że klient na przykład nie może wejść na stronę internetową, która mogłaby go pokierować, bo strona internetowa mogłaby być zrobiona dobrze, mogłaby być zachęcająca i ja mógłbym wrócić do tego maila. Oczywiście nie ma żadnego takiego wstępu, który mocno zachęciłby mnie do czytania tego maila. Ponadto później mamy oczywiście bełkot sprzedażowo-marketingowy, no i mamy, jeśli są Państwo chętni na rozmowę na ten temat, proszę o odpisanie OK, przygotuję dedykowaną propozycję dostosowaną do Państwa wymagań. To ostatnie zdanie to jest: tworzymy oferty indywidualne dostosowane do potrzeb naszych klientów, szyte na miarę ble, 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 ble. To jest sprzedażowy bełkot i brak wyraźnego call to action. Także mail jest do dupy. Jego struktura i sama długość jest w miarę ok, bo to jest taki mail, ja może bym go skrócił o dwa zdania. Nie jest on w 100% zrobiony źle, ale call to action jest tragiczne. Także nigdy nie róbcie takiego call to action. Jeżeli chcecie, jeszcze raz podkreślę, chcecie wykonać call to action w mailu, który jest waszym obowiązkiem, to jasno klientowi wskażcie, jakie on ma wykonać działanie, czyli jeżeli ten temat jest dla Państwa ważny, albo jeżeli chcą Państwo pozyskiwać więcej klientów z Google, albo jeżeli zależy Państwu na tym, aby Wasza wizytówka wyświetlała się wyżej i tutaj wskazujesz, co klient ma zrobić, to proszę o informację, z kim powinienem ten temat porozmawiać, albo proszę o odpowiedź w formie mailową wraz z numerem telefonu. Chętnie zadzwonię i porozmawiamy o tym, jak mogę Wam pomóc. Zobaczcie, tutaj od razu daję tipy, jak to można zmodyfikować. Trzeci to Marzena Kabasek. Ciekawie skonstruowała tego maila, bo mail w temacie ma ODP, dwukropek, brak klientów. I to, uwaga, to jest ten taki zabieg, jak ludzie stosują właśnie odpowiedź albo stosują re i tak dalej. To z jednej strony może działać. Natomiast ja też bym tego nie nadużywał bardzo mocno, bo no, nie oszukujmy się, to może być taki nagłówek trochę dla mnie clickbaitowy w tym temacie i ja co do zasady, no wiadomo, mogę wejść w ten temat, ale no później wiadomość może mnie mocno rozczarować. Mogę zaproponować Państwu rozwijanie firmowego profilu na Facebooku w kwocie 179 zł netto.
Jeśli chodzi o początki rozmowy, to myślę, że to jest taki zdecydowany top of the top, jak nie robić początku rozmowy. To jest w ogóle, to jest tragedia. To jest jeden z najgorszych zwrotów, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. No i dobra, idziemy dalej. W tej cenie mieliby Państwo jeden profesjonalny post tygodniowo z wyjątkową grafiką. No i dalej idziemy w sprzedaż, nie? Dalej, pierwsze zdanie kup pan, drugie zdanie kup pan, trzecie zdanie. Dzięki temu klient odwiedzający profil będą wiedzieli, że firma się rozwija, a więc wzmocni się wizerunek firmy w internecie, co z pewnością pobudzi aktywność na profilu. Serio? Jeden post w tygodniu? Dziewczyno, ja walę 12 postów w tygodniu, czasami 14 jak trzeba, a czasami jeszcze więcej, bo nie mam problemu z tworzeniem kontentu. Jeden post w tygodniu, słuchajcie, to jest dalej martwy fanpage. I jak jest jakiś jeleń, który się na to łapie, że no jeden post w tygodniu to ten, że jesteś może wybitnym twórcą o przeokrutnych zasięgach, to może u ciebie by się to sprawdziło, ale w innej sytuacji no nie. Czy mogę prosić numer telefonu? Byśmy się dzwonili w wolnej chwili i omówili szczegóły. To jest w ogóle game changer, to jest w ogóle mój nowy game changer, no totalna nowa petarda, jeśli chodzi o call to action. Uwaga, jeszcze raz, tutaj prośba do montażysty Krzysztofa, żeby na czerwono zrobił duże napisy. Uwaga, czy mogę prosić numer telefonu, byśmy się dzwonili w wolnej chwili i omówili szczegóły. Kurwa, w mojej wolnej chwili, w twojej wolnej chwili, w czyjej wolnej chwili, bo to byśmy się dzwonili, no super. Zachęcam, propozycja wyjątkowa i limitowana, no bo <laughs> to jest po prostu dla mnie szczyt szczytów, totalny game changer. Pozdrawiam, Marzena Kabasek. Marzena Kabasek, moja jedna prośba. Ty weź ten jeden post w tygodniu, wrzucaj na te swoje media żałosne społecznościowe, bo domyślam się, że są tak samo żałosne jak ten mail. To jest absolutny top of the top game changer, jeśli chodzi o źle sformułowane zimne maile. To jest petarda, także odtwórzcie sobie to najlepiej jeszcze z 5 razy, bo Marzena Kabasek to jest mistrz świata. No i czwarty, Bartosz Grzesiński. Dzień dobry, jako agencja kreatywna tworzymy nowe i modernizujemy istniejące już sklepy internetowe. Czy mogę niezobowiązująco jednorazowo przesłać więcej informacji o naszej działalności? Grzesiński Bartosz. Znowu brak stopki, brak czegokolwiek. Tutaj tego maila podsumuję krótko, bo ten mail jest na tyle do dupy, że myślę, że sami wyciągniecie sobie wnioski. Ale to w ogóle podoba mi się to zdanie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak to zdanie jest skonstruowane. Czy mogę niezobowiązująco jednorazowo przesłać więcej informacji o naszej działalności? I teraz ja się zastanawiam, ja z ciekawości bym gościowi odpisał, co on mi wyśle? Co on mi wyśle? Wpis do ewidencji działalności gospodarczej, co on mi wyśle? Jakieś dane z GUS? No bo <laughs> informacje o ich działalności. No nie wiem, no co mi napisze? Firma mieści się w Kolbuszowej i nie wiadomo co jeszcze, no co mnie to obchodzi? No gówno mnie to obchodzi. Słuchajcie, Ten mail myślę, że nie trzeba go w ogóle komentować, bo jeżeli ktoś wcześniej śledził, oczywiście temat jest strona internetowa, jeżeli śledziliście te nagrania, poza tym to, co mówiłem wcześniej, no to jest brak komentarza. Po prostu ten mail jest dla mnie dramatyczny i tragiczny. Bartosz, ty się też nie bierz za pisanie zimnych maili, bo wyraźnie ci to nie wychodzi. Także moi drodzy, podsumowując to dzisiejsze nagranie, ono wyszło troszeczkę dłuższe, ale chciałem wam pokazać patologię, chciałem też pokazać, jak można to robić lepiej. Dobrze skonstruowany zimny mail to jest dalej skuteczne narzędzie sprzedaży. Jeżeli robicie je do dupy, to nie oczekujcie od siebie, wiecie, nie wiadomo jakich efektów. Dobrego zimnego maila trzeba napisać dobrze, dlatego tutaj zaraz mignie ci nagranie, gdzie pokazywałem o tym, jak tworzyć dobrze zimne maile. No i co? Zachęcam cię do zostawienia subskrypcji, bo niebawem nowe materiały. Do zobaczenia. Hej!